Dostaliśmy wyróżnienie w konkursie P L G B C na najlepszy projekt architektoniczny pod kątem ekologii. I tak przyszło mi do głowy, że chciałbym wam pokazać zwycięzcę tego konkursu, bo jest to ciekawa perełka architektoniczna i może udałoby się pokazać wam jej kulisy. Teraz idziemy do jednego z chyba trzech czy czterech budynków Bolesława Stelmacha zrealizowanych w Warszawie. Jest to rozbudowa Sejmu, co nie jest wcale taką łatwą sprawą, bo jak kojarzycie politykę, to ludzie nie patrzą przychylnie na budowę infrastruktury dla polityków. Więc sam Stelmach mówił, że no długo zajęło, zanim oni zrealizowali ten budynek, który był podobno potrzebny, ale w końcu się udało i oddano go chyba do użytku jakoś teraz, to znaczy on dopiero co został, został skończony. I powiem szczerze, że nie jest to mój ulubiony budynek tego architekta, ale mimo wszystko mam go po drodze, więc chciałem wam pokazać. Bycie pod Sejmem na jakieś trzy dni przed wyborami jest chyba znaczące politycznie, bo no cóż, teraz o polityce jest chyba wszędzie. Ja chyba mogę tylko zachęcić do troski obywatelskiej, ale oprócz tego to, to pokażę wam dobrą architekturę, bo to jest bezpieczniejszy temat. Dla Stelmacha bardzo charakterystyczne są te takie proste żyletki, dlatego że on sam to autoironicznie określa jako niemoc Stelmacha, co zapożyczył od jakiegoś tam kogoś, kto to skomentował. Chodzi o to, że on powiedział coś w rodzaju takiego: nie wiem do końca, jak mam zaprojektować fasadę, więc zawsze bezpieczną opcją jest zastosowanie jakiegoś takiego rytmu pionowego. No i to jest właśnie ta jego niemoc. Jak nie wie, co zrobić lepiej, to robi w paski. I uwaga, z mojej strony powiedzenie o tej niemocy Stelmacha to absolutnie nie jest krytyczne. To znaczy, mi się bardzo podoba, że on potrafi tak autoironicznie powiedzieć, że jest to taka decyzja bezpieczna, ale kurczę, jak dużo uroku często mają te jego budynki. No ten ogólnie jest chyba trochę zabetonowy jak dla mnie. I wydaje mi się, że ma to związek z tym, że on pełni rolę kancelarii Sejmu, więc musiał być bardzo elegancki i taki właśnie oficjalny. I przez to chyba jest trochę zimny. Ale jeżeli patrzy się na inne jego realizacje, no to wrażenie bywa często diametralnie inne, bo na przykład używa dużo drewna. Yy, Używa też bardzo dużo zieleni, roślinności. I to jest jeden z powodów, dla których budynek, który pokażę za moment, dostał właśnie tę nagrodę. W ogóle w architekturze powtarzający się rytm to jest przecież zabieg znany od starożytności. To, że te kolumny u niego nie mają, wiecie, rzeźbionych kapiteli, jakichś głowic, jakichś baz, no to to nie zmienia faktu, że to jest bardzo, bardzo podstawowy element architektoniczny, taki klasyczny i zawsze elegancki. No i Stelmach akurat w kwestii elegancji ma bardzo mało konkurentów, którzy byliby go w stanie pokonać. On sam o sobie kiedyś powiedział i mi bardzo to utkwiło w pamięci, że chciał być malarzem i planował zdawać na A S P, ale w tym roku, w którym właśnie miał aplikować, zobaczył reprodukcję obrazów Marka Rothko i stwierdził, że jak już ktoś namalował coś takiego, to nie ma już sensu tego powtarzać. W pewnym sensie zobaczył takie malarstwo, jakie sam chciał uprawiać. I w ten sposób został architektem. To za mną to Aleja Szucha, <clears throat> znana głównie z historycznych książek i z tego, że miało tu siedzibę Gestapo. Natomiast to tam. O tam to Szucha Premium Offices, czyli budynek, do którego zmierzamy. Właśnie zostałem spisany przez bardzo sympatycznego pana wojskowego. Z tego względu, że nagrywam w okolicy, gdzie, no cóż, są ministerstwa i różne kancelarie, więc dla wszelkiego bezpieczeństwa musiałem się wylegitymować. Jak coś się tu stanie, to będzie na mnie. A projekt ten jest jednocześnie rewitalizacją, dlatego że oprócz budowy nowego biurowca zrealizowano tamten historyczny budynek w nowym kształcie. To, co widzimy tam na górze, to jest jeden z ogrodów na dachu, których tutaj jest łącznie kilkaset metrów kwadratowych. Teraz oczywiście jest jesień, więc zieleni nie ma zbyt wiele. Poza tym budynek dopiero co otwarto, w związku z tym nie jest ona jeszcze rozwinięta. Niemniej jednak w tych budynkach bardzo charakterystyczne są te ogrody na dachach, często spływające kaskadami, jakieś użycie bluszczy, a w tym budynku podobno jest jeszcze w środku cała zielona ściana.
Jednym z takich dość mocno podobających mi się detali są te zwieszające się elementy, które ładnie domykają chodnik, tak jakbyśmy byli w takim, no powiedzmy, w podcieniu, ale niepełnym. Więc tutaj jest dużo takich smacznych detali architektonicznych, które często w małej skali grają dobrze. O, popatrzcie na to. Bardzo fajnie. No, to tyle. Zbieram się na razie spod budynku. Eee, ładny on jest. On jest naprawdę ładny. Taki bardzo, bardzo skromny. Na dole ma taki parter ze szkła. Potem cała fasada w takich powtarzających się elementach i na górze znowu te ogrody. Taka klasyczna, trójczęściowa kompozycja, znana z, no, architektury klasycystycznej. No więc tak prezentuje się zwycięzca tegorocznego plebiscytu P L G B C na najlepszy zrealizowany projekt ekologiczny. P L G B C to jest Polish Green Building Council, a więc stowarzyszenie łączące w sobie różne organizacje działające na polu architektury ekologicznej, więc architektów, producentów elementów budowlanych i tak dalej, i tak dalej. I to stowarzyszenie ma ambicje, żeby w pewnym sensie kreować kulturę ekologicznego budowania, więc całkiem fajne wydarzenie, które dzieje się już prawie dziesiąty raz, chyba dziewiąty raz cyklicznie co roku. I ten budynek, który wygrał, bardzo taki skromny powiedzmy z zewnątrz i bardzo minimalistyczny, tak naprawdę jest high-techowy pod względem ekologii. I nie tylko tak wizualnie jak te zielone ogrody, czy taka infrastruktura poprawiająca, e, poprawiająca powietrze, mikroklimat, ale w ogóle projekty Stelmacha są bardzo zaawansowane ekologicznie i technicznie. To jest architekt taki, który uważa, że projektuje się na placu budowy w dużej mierze i że trzeba być obecnym podczas, podczas robót, nie tylko określić coś na papierze i oczekiwać fajnej realizacji, tylko że trzeba tego pilnować. Więc jest to architekt zaangażowany też w takie elementy budowania, które po prostu polegają na czystej technice, a technika jest często kluczem do tego, żeby zaprojektować budynek naprawdę ekologiczny. Wracając tutaj do biura, zobaczyłem jeszcze po drodze takie budynki w tle, które pomyślałem sobie, że warto się nad nimi zastanowić, dlatego że one pokazywały takie elewacje ze złamanymi rytmami. Jeden z nich miał takie duże białe pasy z kamienia, które były lekko przesunięte.
Drugi miał takie małe kreseczki w oknach zgrupowane w kwadraty i one, te rytmy były poprzesuwane. I uświadomiłem sobie przez kontrast, że Stelmach to jest taki architekt, który zupełnie nie boi się nudy w swoich budynkach. Nie boi się tego, że jeżeli cała elewacja będzie monumentalna i bardzo powtarzalna, bardzo minimalistyczna i spokojna, on się nie obawia, że to znudzi widza, że to będzie czymś smutnym i nijakim. W jego architekturze bardzo świadomie rzeczy są powtarzalne i takie monumentalne w taki sposób, który już balansuje na granicy takiego właśnie no, bycia nudnym, a jednak dowodzi raczej elegancji. Dla mnie bardzo inspirujące. Także pokazałem Wam dzisiaj projekt, który wygrał ten konkurs. Nasz startował w innej kategorii, bo jeszcze nie jest zrealizowany. Ale kurczę, mam nadzieję, że za rok czy dwa może i nam się coś dostanie za zbudowany już obiekt. Także dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Do następnego razu, cześć.